Hej, szczęść Boże, witajcie w kolejnym odcinku P and P, czyli pytania i podpowiedzi. Dziś kolejne pytanie, co Kościół sądzi o kremacji? Przez wiele wieków Kościół nie godził się na kremację. Po pierwsze dlatego, że to się kojarzyło bardzo mocno z rytuałami pogańskimi, które zakładały niewiarę w zmartwychwstanie. Też tak można by dodać, że czy islam, gdzie jest wiara w zmartwychwstanie, czy judaizm, gdzie jest wiara w zmartwychwstanie, oni bardzo troszczą się o to, żeby ciało ludzkie było chowane, nawet nie w takim sensie w trumnie, ale nawet w płótnach, takich, żeby była łatwość zmartwychwstania. To jest oczywiście jakiś wyraz takiego ludzkiego myślenia, to znaczy, że człowiek po prostu wstanie, tak jak choćby mamy w Jerozolimie bardzo drogi cmentarz przy tak zwanej Złotej Bramie, że tam właśnie jest wiara u wielu bardzo Żydów, że tam trzeba być blisko, ponieważ ci pierwsi, którzy zmartwychwstają, zdążą <laughs> być pierwsi też, jeżeli będzie czas zmartwychwstania umarłych. No to jest takie patrzenie, że po ludzku ktoś wstanie, dlatego nawet w kucki się chowa, żeby była łatwość wstawania. Takie myślenie, może to upraszczam trochę, przepraszam, jeżeli tak robię, ale tak też chrześcijanie myśleli, że dlatego potrzebujemy być w ciele chowani, właśnie bez kremacji, bo jak tu inaczej zmartwychwstać? Nie da się zmartwychwstać tak z popiołu. Tyle, że potem oczywiście przychodzą wątpliwości, no, że ciało i tak się rozpada i zamienia się w proch i teraz, gdy pomyślimy po tysiącach, choćby po dwóch tysiącach lat teraz, że no z tych, którzy, chrześcijan, którzy zostali pochowani wtedy, no naprawdę jest tylko proch. Więc my jako chrześcijanie wierzymy, że Pan Bóg sobie spokojnie poradzi, żeby nas wskrzesić, a raczej żeby dokonało się nasze zmartwychwstanie z prochu ziemi czy z prochów, w które się zamieniamy, więc w tym sensie nie ma problemu teologicznego. Natomiast rzeczywiście wcześniej, po pierwsze, tak jak powiedziałem, było to związane z pogaństwem, ale też w takim sensie technicznym było to trudne, żeby to była czysta kremacja, tak jak teraz są krematoria i to się dokonuje w sposób taki, że potem w urnie no, są praktycznie tylko zwłoki zmarłego, a nie wszystko to, co no, służyło do spalenia tego, tych zwłok, drewno, nie wiem, czy jakikolwiek inny materiał, który by powodował właśnie kremację czy spalenie zwłok. Więc to było powiązane z wiarą i niewiarą w zmartwychwstanie, ale też z takim prostym myśleniem ludzkim, że jak ktoś jest pochowany normalnie w, w pełni w ciele, to łatwiej mu jest zmartwychwstać, albo też właśnie, że no, no to pomieszanie i, i, i pogaństwo właśnie i, i nieumiejętność skremowania w taki czysty, nazwijmy to, sposób. Wcześniej to po prostu było niemożliwe. To jakieś też przeświadczenie. Mówię, że to przez wiele wieków tak było, bo to dopiero od bardzo niedawna, dopiero w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim został wydany pierwszy dokument w Kościele, który zezwalał na kremację. Pewnie było też wiele różnych czynników, może też pragmatyczne, takie brak miejsca na cmentarzach, właśnie bo cmentarze też się bardzo zmieniały w ostatnich dziesiątkach lat. Wcześniej były tak po prostu wokół kościoła, potem w miastach to było niemożliwe, potem były problemy z chorobami, epidemiami, tak przynajmniej myślano wtedy, potem gromadzono te szczątki, wywożono w inne miejsce i tak dalej, i tak dalej. Było dużo, dużo różnych takich problemów, także no w ogóle z pochówkiem ciał zmarłych jest no wiele, wiele tematów i pytań. Można by tu o tym <laughs> dużo mówić i różne aspekty poruszać. Może ktoś, jeżeli jest tym zainteresowany, powinien to zgłębić po prostu i zobaczyć co i jak. Ale fakty są takie, że Kościół zobaczył, że w sensie i technicznym, i w sensie teologicznym jest po prostu kremacja dopuszczalna. Jakoś na początku też oczywiście preferował tradycyjny sposób pochówku, ale teraz myślę, że to jest jakoś, czy staje się równoznaczne. Powiedziałem o tym, że brak miejsca na cmentarzach, ale też, że to jest tańsza forma zajęcia się ciałem ludzkim po śmierci. Także to pewnie miało znaczenie. Potem jeszcze to było potwierdzone w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim przez dokument. Ostatni dokument chyba jest z dwa tysiące szesnastego roku, który wprost o tym mówi, że Kościół nie ma nic przeciwko kremacji. Biblia, jeżeli by ktoś spytał, nic nie mówi na temat możliwości czy niemożliwości kremacji, więc w Biblii się tego nie doszukamy.
Jest to jakaś tradycja, wyobrażenie, właśnie wiara w zmartwychwstanie i niewiara. Jest podkreślone to, że jeżeli by ktoś podejmował się kremacji, ale z powodów sprzecznych z nauką Kościoła, to wtedy Kościół mówi nie. Natomiast jeżeli już skremujemy ciało ludzkie, to powinno być ono w świętym miejscu poświęconym, takim jak, jak cmentarz. Jest zabronione rozsypywanie prochów, czy to właśnie w powietrzu, nad morzem, na, na ziemi. Nie, że, że musi, muszą być złożone w jednym miejscu, co więcej nazwane, jakby kto tu po prostu spoczywa, żeby to było zaznaczone. Więc nie można też przechowywać prochów, nawet tego chyba prawo zabrania, w swoim domu, gdzieś właśnie na meblach, na kominku, czy gdzie tam byśmy znaleźli y, miejsce. To też słyszałem już o takich praktykach, żeby potem ten y, proch, ten popiół z kremacji jakoś tak jeszcze mm, obrobić, że tak może nieładnie powiem, żeby z tego robić jakiś kamień, yy, ala właśnie jakiś, nie wiem, przezroczysty, coś ala diament, coś takiego, właśnie jako taki czysty węgiel nazwijmy, żeby go nosić przy sobie, na szyi na przykład, czy coś. To nie jest święte miejsce. I to jest odbierane też, i to był też jeden z argumentów, brak szacunku wobec ciała ludzkiego. Na przykład nasi bracia prawosławni nie zgadzają się na kremację, uważają, że to jest niegodne potraktowanie zwłok. I no, różnimy się w tej interpretacji. Mówiłem już o muzułmanach, o, o Żydach, teraz wspomniałem o braciach prawosławnych. No, w kościołach protestanckich to jest chyba bardzo różnie, ale myślę, że, że kremacja raczej tam jest dopuszczalna w większości tych kościołów. No to, co jest ważne, żeby też nie być wyznawcą właśnie filozofii pogańskiej, takiej, która po prostu jest wyrazem niewiary w zmartwychwstanie. Wierzymy w zmartwychwstanie i to jest jakby najważniejsze. Po drugie, właśnie szacunek do ciała ludzkiego i też taka zachowanie jedności tego ciała. Jasne, że są bardzo różne historie ludzkie i, i, i ludzkich pochówków, i ludzkich zwłok.
Dużo można by wymieniać takich przypadków, które nie powinny mieć miejsca, które nie powinny zaistnieć, ale człowiek dokłada coraz to nowe aspekty w tej kwestii, więc tych problemów i aspektów pewnie jest wiele. Przed nami więc jest jakaś osobista decyzja, jak ja chciałbym, jak ja chciałabym być pochowana po śmierci, jak może wyglądać mój pogrzeb. Ja mogę o tym zdecydować jakoś, ale chyba nawet częściej decyduje o tym moja rodzina już po mojej śmierci, więc można o czym, o tym rozmawiać, choć wiem, że pewnie to jest dla wielu temat tabu. Jest to no, temat, który no, po prostu krąży między nami i warto po prostu mieć na ten temat swoje zdanie i swoją opinię. Ja mam nadzieję, że opowiedziałem, jak to wygląda ze strony Kościoła. A jeżeli ktoś jest ciekawy właśnie różnych innych aspektów tej sprawy, to zachęcam do lektury, do poszukiwań. Także tyle o kremacji. Czekam na kolejne pytania. Trzymajcie się, z Panem Bogiem. Hej!